No siema byku, zanim jeszcze zaczniemy ten odcinek, przypominam ci, że jeżeli subujesz mój kanał na dole, jeżeli guzik jest szary, no to dostajesz ode mnie kodzik. Ten kodzik wpisujesz na stronę, która znajduje się w pierwszej linijce opisu i dropisz sobie jakąś fajną rzecz. A jak odebrać ten kod, wchodzisz w drugą linijkę w opisu na Instagram, tutaj się wszystko pokazuje, i naciskasz obserwuj i wysyłasz mi prywatną wiadomość. Za jakiś, nie wiem, tydzień pewno maksymalnie dostaniesz odpowiedź, więc wysyłaj, a ja zapraszam cię do oglądania.
Dobra, co ja powiem? Chowany, zaczynamy. To jest pierwsze miejsce, które odwiedzimy dzisiaj w chowanym, więc totalny bezruch. Tutaj mieli się chować w tym domku. Ja tu bardzo dużo osób widzę, no bo pięćdziesiąt cztery osoby, no to ciężko, żeby się scho- nie schowały. Miało być chowane. No nie ruszaj się, mam ograniczoną amunicję, wszystko przez ciebie, jestem Johnem Wickiem. Rozumiesz? Ja muszę wszystko trafić. Ten się tu rusza w ogóle. Siema, strażnik miłości. Najgorszy skin do krzaków. Uuu. Czemu się ruszasz? Jak prosiłem, żeby się nie ruszać. Jestem Johnem Wickiem, nie wiesz? Nie oglądałeś filmu, ja trafiam wszystko totalnie, stary. Możecie zostawić łapkę w górę, jeżeli chcecie wystąpić w takim odcinku, to pamiętajcie, subskrypcja. To jest najważniejsza rzecz na, rzecz na świecie. Bardzo dużo osób się tu chowa, a cię to z daleka widać. Zobacz na nagraniu, jak ten skin jest widoczny. Siema Ikonik, siema Sajmon, to był Sajmon? Dokładnie tak. Zawsze ten sam skin. Niektórzy, niektórzy cały czas na tym samym skinie grają. Co? Naprawdę? Freddy Banana było ci widać go, ale przyjemnie się strzela z tego digla i eliminuje. Jest takie... Powiem wam szczerze, że to została moja ulubiona broń do chowanego. Tutaj musi ktoś być, no jeżeli tu nikogo nie ma, to... Ej, spadłeś, widziałem łyba. Ej, kolego, kolego, miał być totalny bezruch. To nie jest ganiany, gdzie ty się podziałeś? Tutaj jesteś, dobrze, stój w miejscu. Zostajesz zlikwidowany, przynajmniej przez Johna Wicka masz taki zaszczyt. A ten cały czas tu skacze, ty, ja go nie widzę w ogóle. Dobra, kolejna osoba padła. <gasps> Za drzwiami. No, o, tak miło jednak. A przez ciebie straciłem amunicję, tylko nie, no dużo mam do tej pierdziawy, ale satysfakcja jest zabijanie z tego, znaczy likwidowanie z tego digla, o, może tak powiedzmy. I po co ci ten ke... Uuu, i po co ci ten kew był? Siemka. Sie... Jak nie dostałeś w głowę? Masz tytanową głowę, stary. Siemanko. A, i teraz myślę, że ludziska też, jak oglądacie to na YouTubie, będziemy sobie robić przerwę niedługo. O, jesteś z przyjacielem. Będziemy sobie robić niedługo przerwę od chowanego. Chyba że zostawicie dużo łapek w górę, wtedy będę chowany, więc nie wiem, tak ustalmy, że pięć tysięcy łapek w górę i chowany będzie się pojawiał, ale bardzo szybko te pięć tysięcy łapek, bo jak nie, no to robimy sobie po prostu przerwę lekką od chowanego. Z tego względu, że ostatnio było dosyć sporo chowanego. No co to było? Miało być chowanie się w domku, a wy się chowacie gdzieś nie wiadomo gdzie. Siema łyba, wystajesz, że łyba musi być w wodzie, pamiętaj. To jest najważniejsza rzecz. Dobra, tutaj nie ma nic, tutaj nie ma nic. Tutaj czy ktoś jest? Dokładnie, tak myślałem. I to chyba wszyscy będą, tak? Chyba że tam niżej się jeszcze ktoś schował, chociaż wątpię. To już by było oszustwo imo moim zdaniem, ale tutaj się ktoś schował. A ja przez was muszę chodzić po takich niebezpiecznych miejscach, Szymonek, bo ja tu mogę spać w każdej chwili.
Co wy we dwóch, co wy we trzech robicie pod prysznicem? Nie, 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 nie podoba mi się to. Muszę was zlikwidować w takim razie. Dobra, lecimy dalej. Tutaj pewno też ktoś jest schowany. W tym tru... A, o dziwo nie. O dziwo nie. Bo teraz i tak się... Z... <gasps> Witam, cytrus. No i dobra, myślę, że ktoś jeszcze mógł się schować na drzewach, bo ludzie lubią się chować na drzewach, ale tu nie ma za bardzo drzew. I teraz pytanie, zostało osiemnaście osób i gdzie one są schowane? Chyba że w tej budce gdzieś tam u góry na przykład, to też jest myśl. No ale tu się nikt nie schował. Dobra, ja słyszę cały czas kolesia jakiegoś, ale nie wiem, gdzie on jest dokładnie, czekajcie. Coś mi się zdaje, że... <gasps> Naprawdę cały czas tu stałeś? Ja cię nie zauważyłem. Dobra, tu, a tu? Ktoś się schował? Co to jest? What the fuck? Czemu to jest drzewo? Dobra, tutaj na pewno nic, tutaj na pewno nic, tutaj na pewno nic. Kurde, nie wiem, nie ma żadnej broni z wallhackiem czy coś. Siema! Od początku tu byłeś, rozumiem? Że się... A, to ty znowu jest, Purchawa, ale masz nieładny nick z przodu, tak szczerze. No witam! Czyżby ktoś tu przyszedł? Oczywiście, że ktoś chciał oszukać i tu przejść, bo ja już tu likwidowałem. Ej, tu cały czas kolesia słyszę, nie wiem, czy słyszycie. Tutaj, za tym drzewem będzie sto procent. No dokładnie, siemka, pan Łyba, witam.
Nie.
No co, prze- ale ty się przemieszczałeś, pan Gór, sto procent.
Nie, cały czas tu stałem. W ogóle tędy nie przychodziłeś.
To ja tego nie... Ja tego nie sprawdziłem w ogóle?
No, w ogóle.
Mogę ci zauf- mogę ci zaufać. No witam, piłkara, siema. Czyli ktoś tu jeszcze jest, rzeczywiście, to z tej strony chyba mnie nie było w ogóle w takim razie. I tutaj mówisz, że nie sprawdziłem. Tutaj sprawdziłem, tutaj nic nie ma już.
<clears throat> Widziałeś.
Nie widziałem.
<clears throat> Widziałeś?
Where?
<laughs> Cofnij się. <laughs> No, to, no, o, prawo, prawo.
Co?
<laughs> Prawo, prawo, prosto. <laughs> No widzisz.
No nie widzę. No gdzie?
No widzisz.
No, no nie widzę, no gdzie? Pan Gór.
Tam jedne schody.
Co? Ale skąd marshmallow się tutaj wziąłeś?
A sprzedawczyki.
Ale naprawdę. Tak sprzedać kolegę. Ale na plus jeden, no. W ogóle nie zauważyłbym kolesia, jakbyś, jakbyś mi nie podpowiedział. Dobra, czekaj. I ktoś, mi to jeszcze to drzewo bardzo śmierdzi, tak szczerze. O. Eee. Eee. Nie mam pojęcia, ty, naprawdę. Wrzucicie na śmietnik, przyjacielu? No niestety. Giniesz, przyjacielu. <laughs> Dobra, zostało pięć osób. Nie znajdę was, więc czekam na... Więc czekam w domku. Znaczy w sensie na... Za domkiem. Na końcu domku. O, idźcie za domek. Za domek idźcie, za domkiem jestem. What the fuck? Jak to się stało? O, stamtąd gdzieś wybiegłeś, stary. No nie wiem. Nie wiem. Nie wiem.
No nie wiem. Nie wiem jak z tymi punktami. M R C, ty będziesz musiał zdecydować jako montażysta. I ostatni strzał. O, pięćdziesiąt jeden fragów game. Podoba mi się to, dobra, więc te osoby dostają punkty, a dzisiaj niespodzianka za pierwsze miejsce, więc yy, warto walczyć i nie oszukiwać, bo jak oszukujesz, to zostajesz zoutplayowany, tak jak kolega w ostatnim odcinku. Dobra, gra numer dwa. Dobra, numer dwa lokacja to jest Meteor. Tutaj wrócił do nas Meteor, więc Meteor numer dwa lokacja, no witam. Tutaj mamy kilka osób, które myślał na cwaniaka. No oje, ale wydał osoby. Czemu uciekacie? Nie uciekaj, byku. Nie ma uciekania, to nie jest uciekane, tylko chowane. Jak już jesteś znaleziony, to pamiętaj, nikt nie lubi oszustów. Za dzieciaka jak się grało i ci ludzie uciekali, to też nie było fajnie, tak? Więc no, dobra, więc mamy tutaj załatwioną sprawę. Mam nadzieję, że to ostrzeżenie do ciebie dotarło. Meteor jest dosyć małą miejscówką, więc pewno szybko tutaj będziemy łapać eliminację. Na przykład tutaj kolega ucieka. No i czemu ty to robisz, byku? Czemu ty to robisz? To wszystko było widać, nagrane to jest. Niki wasze są zapamiętane, pamiętaj. Potem jest min- minusowe pucharki dostajecie i nie możecie wystąpić dalej w odcinku. A tam jakiś chłopca lata cały czas, nie? Dobra, niestety Cytrus, ale Cytrus jak jest na przykład dobry widz, genialnie się schował. O, tak jak na przykład tutaj kolega w środku, ciekawe czy ktoś przy, przybyszu, no jasne, że jest ktoś przy przybyszu, kawce jest na przykład. Witam kawce, po to ja się nie spodziewałem takiej obvious miejscówki, tak szczerze. Dobra, i teraz pytanie. Siema, Ikonik. O, Ikonik, jaki lód miałeś, ty. Kradziony. Dobra, to tutaj wszystko chyba. Ej, to teraz jestem w szoku. Tutaj jest czterdzieści trzy osoby są jeszcze na tym meteorycie. Ej, nie mam pojęcia gdzie. No siema, strażnik miłości. Ej, no i kolejna osoba. Jezus, Exor. Ja wiem, że cię strzelają, to od razu masz taki odruch, żeby uciekać. Ale to nie jest dobre akurat w tym przypadku. <laughs> Dobra. Dobre budowanie. Budowaniem zauważyłem, przez budowanie w sumie, że miałeś wyciągnięte. Miałaś w sumie. Dobra, lecimy dalej. Uuu, siemanko. Byku, a ty gdzie? Nie musisz stamtąd wyskakiwać jak ten... A ty jaki fajny skin wziąłeś czarny, żeby się zlać do tego. Bardzo fajny skin, no. Tam widzę kolejną osobę na kamieniu, siema. Także mamy kolejną osobę załatwioną. Ty, ty na tych pobocznych kamieniach ludzie mogą być w sumie, to też jest... Tak, ciekawe, czy ktoś tu przyszedł. No jasne, że ktoś tu przyszedł. Uj! Ej, byku, ikonik, ikonik, ikonik. Aha, no to fajnie, ikonik, żeś wydał całą resztę swoich ziomków. Już widzę, że chyba skin ikonika nie będzie waszym ulubionym. Dobra, tylko pytanie, tak, tak jest. Ma bardzo mało amunicji. I nie wiem, co ja mam zrobić. Tutaj był ktoś jeszcze, nie? Twix. O, no nie, przecież ja teraz amunicję. Dobra, ale to nie była twoja wina, tylko moja. Dobra, i tutaj wszyscy z tej strony chyba. Ale jak to jest możliwe, że to jeszcze jest, jest jeszcze dwadzieścia sześć osób? W sensie gdzie? <gasps> Hello?
O, tu amunicję kolega miał. Bardzo dobrze, dobrze, dobrze. Dzięki tobie mogę, dzięki tobie mogę wyeliminować kilka osób. Dobra, no tutaj już byłem, nie? <gasps> Sieman... O nie, to był to shotgun tylko. No co ty robisz przy przybyszu? Przecież cię tu nie było. Zrespiłeś się, czy co? Myślałem, że cię nie zauważę, aczkolwiek zauważyłem cię, ale wiesz co najlepsze jest, Sajmon, że zauważyłem cię nie przez ciebie, tylko przez niego, że stepał. <laughs> M R C daj zwolnione tempo, przyspiesz to cztery razy. Co? Może tak. No nie, masz tytanową głowę. Dobra, giń. W taki sposób cię zlikwidujemy. Chyba że jesteś odporny na gaz łzawiący. Czekaj, zobaczymy. No jesteś odporny. Dobra, jeszcze jedna próba z gazem łzawiącym. Dobra, tym razem zginąłeś, ale bardzo ładnie się utrzymałeś, podoba mi się to. Dobra, to jest tak, pytanie. Skoro byłem już wszędzie na samej górze, teraz pytanie, czy gdzieś jeszcze nie pominąłem jakiegoś samego dołu tych skał. Ja boję spaść. I to jest największy problem. Siema. Dobra, mam jeszcze jedną broń, która jest, służy jako trochę oszustwo. Czy tam jest koleś? Czy mi się tylko zdaje? Czy mogę tutaj zbudować sobie? Nie, no tu nie ma ko- <gasps> Triple siema. Ej, gdzie? Ej, dobra, ryba, wylogowujesz się. Chcę to widzieć. Wylogowujesz się. Ryba, wylogowujesz się. Ryba, ryba. No nie chcę się wylogować. Ryba! Nie, to nie. E, ten, ale po tobie się... A, e, Jezu, co to za nick brzydki. Niestety, przybysz też giniesz. Tylko teraz tak, pytanie. Skoro oni stali tam na dole, czy jeszcze jest jakiś niższy punkt? Ja sobie zeskoczę na drewno może. Tu jakby się ktoś tu schował, to jest niemożliwe. Dobra, ale to jest pytanie. Czy na tych wyższych się ktoś nie pochował? Czy ja głupieję teraz, w sensie... No tu już nie ma możliwości skrytek żadnych. O, siema. Oj, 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 oj. Oj, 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 panowie i panie, siemanko. No. Oho, ale właśnie tam schowało dużo. Dobra, wiecie co, ja sobie ułatwię zadanie i po prostu zrobię tak. Dobra, jako że mam mało amunicji, bardzo mało, to nawet nie wiem, czy mi starczy, żeby was wszystkich zlikwidować tej amunicji, tak szczerze. No, jeszcze się zaczną ruszać ci, jak im powiedziałeś. To są widzowie niewierni. O, ktoś leci na lotni, dobra, ktoś spadł i sobie przyleciał teraz. Siemano! Aaaa, kolano! Dobra, na szczęście... Zna... O, i tam na przykład jest oszust, ciebie nie bierzemy do gierki niestety. Byku. Dobra, wszyscy na samą górę, na samą górę, wszyscy co przeżyli. Dawajcie, wszyscy na samą górę. Dobra, no macie jeszcze pięć sekund, żeby tu przyjść, jeżeli chcecie, żebyście się liczyli. pięć, zero. No dobra, to są trzy osoby, które się liczą, więc yy, ty dostajesz punkt. Rogal, ty dostajesz punkt. Ty dostajesz punkt i nie wiem skąd ty się wziąłeś. Pokaż, gdzie byłeś schowany właśnie, pokaż, pokaż, pokaż.
Co? O, lol, widzę, dobra, dobra, idę cię zniszczyć. Tamte osoby się już nie liczą, co przyszły niestety, za wolno były. Ty się liczysz, byku, ty dostajesz jeszcze punkt, bo mi pokazałeś, gdzie byłeś schowany. Także Lucifer i ty dostaje punkt i gra numer trzy. Dobra, pozycja ostatnia i jako niestety Kermeister otwierasz tą pozycję. Tutaj zawsze kolega Serowar stoi gdzieś z T-posem na najbardziej widocznym miejscu. Zawsze, on jest z tego znany. Kolejne osoby giną. Ty też niestety, byku, giniesz. Albo... O, ale tak na samym początku? X D. Tego się nie spodziewałem. O, siema. Akurat w dobre miejsce wszedłem, widzę. A wy tutaj proszę, proszę zachować spokój. Wszystko, co możecie powiedzieć, zostanie użyte przeciwko wam. Więc giniesz, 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 giniesz. Ale ty kaktus zawsze się musi ktoś ruszyć. No nie może nikt stać w miejscu, zawsze się ktoś musi ruszyć. Dobra, mamy to, mamy to. A harnasie wezmę, jeszcze rzucę pod nogę, czemu nie? Kolega mógł wszystkich uleczyć, ale stwierdził, że jak wszystkich, to nie będę leczył. Siema Freddy Banana, siema. Dobra, kolejna osoba. Czy ktoś tutaj jest? Siema. O, i bardzo fajnie. Teraz nikt nie niszczył i od razu się fajnie gra. Siem. Uuu, przeżyłeś to. Dobra, możesz uciekać za to, że przeżyłeś. Żartuję. Lol. Tu nikogo nie ma. Żartowałem. Żartowałem, widziałem cię od samego początku. Chciałem zobaczyć twoją reakcję. O, ktoś zginął. Jak to się stało? Siema. Siema. Masz jakąś broń? O, masz tą broń co ja. Dobrze, masz digla. Nie, nie przeładowuj tak, to weź mi tego digla. Będę miał więcej naboi. Kto jest na dachu? Witam, witam serdecznie pana żołnierza. O, i chciałeś uciec, żebym cię nie zauważył. Bardzo dobrze. Chociaż tym diglem się gorzej strzela niż tamtym. Tak szczerze. <gasps> Weź to w zwolnionym tempie pokażę, Mercyk. W ogóle cię nie było widać, ty żeś się wyłonił za tej beczki, chłopie. A tam ktoś uciekł, nie? Tutaj ktoś uciekł. Na przykład, o, i mamy oszusta. Czemu oszukujesz? Pączek, musiałeś w poprzedniej grze też oszukiwać, bo raz wygrałeś i też mi się zdaje, że wyszedłeś spoza mapy, więc w pierwszej grze to było. M R C, pokaż to, pokaż to M R C. Mi się zdaje, że chłop jest oszustem największym na świecie. O, stamtąd gdzieś wybiegłeś, stary, no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie powinno go tu być wśród nas. Co rzucasz pomidorem? Jestem wyczulony już na takie kłamstwa. A się fajnie strzela do was, naprawdę. Dobra, mamy załatwiony. Bardzo fajnie, tutaj przyjemnie, szybko idzie. Podoba mi się to szczególnie, że dużo osób nie budowało. Ho! Zauważyłem cię, byku. Okej, dobra, dobra. Wszystko jest jak najbardziej po naszej myśli, poza jedną rzeczą, która się nazywa strefa, której nie mamy. I najgorsze jest to, że... O, siema, gdzie się nie odwrócę, to kogoś widzę. I najgorsze w tym wszystkim jest to, a raczej w tym braku strefy, że zaraz będzie koniec. A tak mi się przyjemnie... Czemu ty miałeś tyle H P? Strzelałem do ciebie jeszcze, a ty nie padałeś w ogóle. Dobra, e, finalnie podsumowując, e, muszę się zacząć zbierać, streszczać. Siema Twix, dobrze, że chodziłeś, dzięki temu cię zauważyłem. Oho, ta, z pewnością. Złazić stamtąd.
Dobra, gitarka. Tutaj tą broń sobie zabierzemy, bo tu jest więcej amunicji. Co tu? Coś się zbugował dźwięk, czy co jest? Aha, ciebie słychać.
Przeciąg.
Przeciąg. <laughs> To nie Jezu, że jak ty żeś się tu schował? A w tym nie ma nikogo w tym kontenerze? Nie. Kurde, strefa zaczyna iść. Dobra, yy, ostat... Nie, nie, łyba, łyba, stój. Stój, łyba, powiedziałem. Dobrze, ale jestem kurde dobrym snajperem. Chciałbym być taki zawsze, nawet w meczach. Dobra, jako że strefa mnie zaczyna już doganiać, to poprosiłbym wszystkich o ujawnienie się. Dobra, więc punkty na samym końcu zdobywa bardzo dużo osób, a mianowicie punkt zdobywasz tak. O jest, będzie dużo pisania, Mercek. Yy, tak, ty, Cytrus, to chyba kolejny, tutaj kolejny kolega, kolejny kolega, Emercek widzisz na czacie jak coś. Nie ruszajcie się, bo zaraz strefa was zje. No właśnie, tak jak tutaj kolega. Dobra, cyk, cyk. I co, brakuje kogoś? Ktoś jest oszustem. Zaraz zobaczymy, kto jest oszustem. W tym czasie, jak mamy oszusta, to tutaj, w tym miejscu pokazuję wam się osoby, które wygrały, osoba, która wygrała i ta osoba będzie musiała się do mnie zgłosić po swoją nagrodę. O, tutaj się na tej ścianie wyświetla punktacja, więc zobaczymy, kto wygrał. Wy już wiecie, ja jeszcze nie wiem, bo dopiero jak ten film wrzucę, będę wiedział, kto wygrał, ale zobaczymy zaraz, kto jest trolem. Zobaczymy zaraz. O, no i mamy oszusta właśnie. Mamy oszusta. Gdzie on był? Pokażcie go. Chłopca gra normalny bater... Co on robił? Czemu on był... What the fuck, nie rozumiem. Dobra, to tyle, trzymajcie się, cześć.